Rozmowa dnia w Radiu.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Daniel Beger, prezydent Świętochłowic. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
W końcu jakiś sukces, panie prezydencie.
E, sukces, co pan ma na myśli?
Da, e, Dawid Kostempski traci mandat radnego w Świętochłowicach. Pierwszy sukces prezydenta Begera.
A ja myślałem, że pan redaktor mówi o sobie i o swojej wczorajszej nagrodzie Silesia Press.
Ach, niech pan...
Proszę przyjąć szczere gratulacje z tej okazji.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, ale teraz o pańskich sukcesach. Dawid Kostempski bez mandatu, to jeszcze nie ostatecznie pewnie będzie wyczerpywał procedurę odwoławczą, były prezydent.
Ja myślę, że rozmowa na antenie Radia P K Piekary o szeregowym radnym chyba nie do końca jest warta.
Byłym prezydencie, pańskim największym oponencie w Świętochłowicach.
Byłym prezydencie. W tej chwili Świętochłowice mają rzeczywiście dużo problemów. Sytuacja finansowa nie jest najjaśniejsza, natomiast staramy się skupiać na tym, co przed nami.
Jak smakuje ta zemsta? Bo nie oszukujmy się, to trochę chyba jest zemsta Begera na Kostempskim.
Żadna zemsta, panie redaktorze, to jest tak, jakby zobaczył pan, że złodziej kradnie starszej kobiecie pieniądze i, i za te pieniądze kupuje dziecku lizaki. Czy popierałby to działanie, że, że ofiaruje dzieciom te lizaki, czy, czy jednak...
Kto jest złodziejem w tym porównaniu? Jeszcze proszę jasno.
No nie, nie, akurat tutaj nie nazywam, bo takie głosy mieszkańcy podnoszą, że no przecież został wybrany przez mieszkańców. Prawo jednak mówi o tym, że nie powinno się kandydować do Rady Miasta, jeżeli centrum życiowe znajduje się poza obszarem danej gminy.
No Bartosz Karcz, jednakowoż tutaj śledztwo chyba y, pańscy śledczy zawiedli trochę, <laughs> jeśli chodzi o przygotowanie materiału, bo tutaj y, y, on z kolei, jego zastępca prezydenta Kostempskiego byłego, y, mandat zachowuje.
Panie redaktorze, pewne dokumenty cały czas wpływają do Urzędu Miasta, również operatorzy różnych mediów takie dokumenty nam dostarczają. Ja jestem przekonany, że również w tym przypadku, również patrząc przez pryzmat tego, w jaki sposób W S A zareagowała na naszą skargę, czy, czy na skargę radnego Kostempskiego, również powieli ten wyrok w przypadku pana Karcza.
Panie, panie prezydencie, czy patrząc na to wszystko, co się dzieje w Świętochłowicach, czy to ma jeszcze sens? Zadaje sobie pan takie pytanie?
Ale to dlatego właśnie o tym mówię. Chciałbym się skupić na tym, żebyśmy porozmawiali o tym, w jakiej sytuacji jest miasto i co moglibyśmy zrobić, żeby to miasto wyprowadzić.
No to popatrzmy, w jakiej sytuacji jest miasto. R I O odrzuca pański program naprawczy. E, Pańska była koalicjantka mówi, że w Świętochłowicach możliwy scenariusz dziś to referendum. No, jest źle chyba. To pan wie to, mam nadzieję.
To jest taki syndrom ludzi przegranych, którzy nie potrafią pogodzić się z, ze, z własnymi porażkami. Ja zostałem wybrany w demokratycznych wyborach. Byłem kandydatem bezpartyjnym, do dzisiaj jestem bezpartyjny.
jakby wypchnięty czy, czy działający w ramach Stowarzyszenia Przyjazne Świętochłowice. Jeżeli ktoś dzisiaj wiązany z jedną partią polityczną albo z drugą partią polityczną rzeczywiście ma mi to za złe, to nie najlepiej to świadczy o demokracji.
Tylko pan obiecał przyjazne Świętochłowice, a nie mękę w Świętochłowicach.
Dlatego zaprosiłem do współpracy przedstawicieli różnych środowisk, zarówno tych partyjnych, jak i niepartyjnych. Dzisiaj się okazuje, że tak naprawdę z ich strony to był pęd do władzy, pęd po pieniądze, pęd po stanowiska, a nie rzeczywista walka o miasto Świętochłowice.
Daniel Beger, prezydent Świętochłowic, jest naszym gościem.
Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam ponownie. Daniel Beger, prezydent Świętochłowic, jest naszym gościem po raz drugi. Witamy państwa, witamy, pań, witamy pana.
Jeszcze raz, jeszcze raz witam.
Tak jeszcze kończąc wątek prezydenta Kostempskiego, to tak mi się trochę, biorąc pod uwagę, że to był pański największy krytyk w Radzie Miasta w tej kadencji, to trochę mi się Wałęsa przypomniał. Zbij pan termometr, nie będzie gorączki.
Panie redaktorze, ja nie rozumiem do końca zachowania pewnych radnych, bo jeżeli ich zadaniem na sesji jest wyjście, zajęcie głosu i zbesztanie wszystkich dookoła, po czym wychodzą z tej sesji i nie biorą udziału w dalszym głosowaniu, to o czym to świadczy, znaczy co to świadczy o tym człowieku? No, zwyczajnie narcyzm, który gdzieś tam wychodzi na zewnątrz, natomiast brak jakiejkolwiek próby do tego, żeby porozmawiać o rzeczywistych, rzeczywistych problemach miasta.
Ale pan sytuację stawia w ten sposób. Osoby, które świadomie zagłosują przeciw planowi naprawczemu, czyli przeciw naprawie naszego miasta, nie są godne do piastowania funkcji radnego. No, jak można tak tę sprawę postawić, coś takiego napisać?
Jeżeli miasto traci płynność finansową, to trzeba zrobić wszystko, żeby rzeczywiście z tej e, takiej patologicznej sytuacji wyjść i trzeba przede wszystkim współpracy wszystkich radnych, tych, przede wszystkim tych, którzy mieszkają w Świętochłowicach, którzy mają na myśli dobro, dobro tych mieszkańców. Ci, którzy przyjeżdżają do Świętochłowic i próbują wszystkich podburzać, e, powinni jednak e, zaniechać takich działań.
No tylko, że niekoniecznie to pan ma monopol naprawdę tutaj. No to znowu Wałęsa, kto nie z mieciem, tego z mieciem po prostu. No może, może po prostu radni, może pan po prostu tych uwag nie, nie zamierzał uwzględniać. Może, może to nie pan miał stuprocentową rację w tej sprawie.
Tylko proszę zwrócić uwagę, panie redaktorze, że o sytuacji finansowej miasta, jak ona rzeczywiście wygląda, niewielu mieszkańców wiedziało. Ja, obejmując urząd prezydenta miasta, wcześniej jeszcze jako prezes Stowarzyszenia Przyjazne Świętochłowice, wielokrotnie domagałem się informacji publicznej, z której wynikałoby, gdzie, z kim, jakie umowy były na przykład podpisywane i tych informacji nie udostępniano. W momencie, kiedy objąłem urząd prezydenta miasta, kiedy pokazałem dokumenty, pokazałem pisma, w których nagradza się pracowników na przykład za sprawną realizację programu pięćset plus, i przekazuje się tym pracownikom po osiem i pół tysiąca, ludzie otworzyli oczy i doszli do wniosku, z czego wynika obecna dzisiaj sytuacja finansowa miasta.
Czy pan ma sobie coś do zarzucenia w całej tej sytuacji?
Nie mam sobie nic do zarzucenia. Jestem wręcz przekonany, że ci ludzie, którzy rzeczywiście mają dobro miasta w swoim sercu, którzy są w Radzie Miasta, są po mojej stronie.
Bo jeszcze raz przypomnę, wygrał pan demokratyczne wybory, to jest tak. bezsporne, ale w, tych, w tej kampanii pan obiecywał zupełnie coś innego. Nie chce mi się wierzyć, że pan nie miał absolutnie wiedzy na temat kondycji miasta. Zresztą pan to podnosił również w kampanii, że miasto jest w opłakanej sytuacji finansowej.
Ale ta moja wiedza, jak się okazało, była szczątkowa. Dopiero wejście przez progi gabinetu prezydenta i możliwość wglądu w dokumenty, chociaż też jeszcze nie wszystkie, bo okazuje się, że część dokumentów została powywożona do domów byłych pracowników już Urzędu Miasta. Ona była niepełna i, i znaczy pełna była w momencie, kiedy, kiedy, kiedy już wszedłem w te buty prezydenta.
A może w tych butach prezydenta pan yy, objawił swój konfliktowy charakter na przykład, yy, patrząc na pańskie decyzje yy, podejmowane w ostatnich tygodniach, odwołanie wiceprezydent Soni Kwaśny.
Panie redaktorze, jeżeli kapitan czy człowiek, który chce sterować statkiem i ma wioślarzy na tym statku, jest wybrany w demokratycznych wyborach i wskazuje swoją wizję miasta, na pokładzie z tego statku znajduje ludzi, którzy wiosłują w inną stronę, to niestety, ale tych ludzi trzeba się pozbyć i zamienić ich na tych, którzy rzeczywiście będą chcieli wiosłować we właściwą stronę.
A dlaczego od razu wiosłować w drugą stronę? Może to jest po prostu, no, w, jak w obrębie, mogło się to odbyć w obrębie jakiejś normalnej dyskusji.
Była wiceprezydent została zaproszona do tego, żeby przygotować również zarys planu programu naprawczego. Brała w tym udział, kontaktowała się z różnymi dyrektorami również O P S u czy, czy Urzędu Pracy, które były jakby w jej resorcie. Po czym w dniu, kiedy mieliśmy przegłosować program naprawczy, kiedy, kiedy poprosiłem ją o podpisanie się na liście wsparcia i zatwierdzenia tego programu naprawczego, odmówiła. O czym to świadczy? Że albo działała na szkodę miasta, albo chciała przygotować jakąś akcję z inną sabotażową, pokazując, pokazując, że
Sa- czyli, czyli to jest przeciwko panu jakiś cały czas dojrzewający spisek w tych Świętochłowicach?
no, widzę, że pan dyrektor ma dużą wiedzę na ten temat i warto, żeby rzeczywiście dalej podrążyć ten temat, ale to dzisiaj w rozmowie się to nie uda.
Panie prezydencie, ale popatrzmy na działania pań, pańskiego środowiska. Ta sesja, jak się okazało, nielegalnie zwołana, no to można było to gdzieś w niedzielę o dwudziestej drugiej się zebrać, żeby, żeby, żeby głosować ten plan naprawczy.
To jest pana opinia, panie redaktorze.
Ale co to za standardy, panie prezydencie? Że, no, nieinformowanie radnych.
To są, panie redaktorze, w dwa tysiące szesnastym roku były wiceprezydent Bartosz Karczy zwołał sesję w ciągu pół godziny.
Ale,
Nadzór prawny tego nie zakwestionował. trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w ciągu dwóch godzin zwołałem sesję budżetową. Nadzór prawny również nie zakwestionował tej uchwały. Teraz okazuje się, że w momencie, kiedy kończył nam się termin czterdziestopięciodniowy, kiedy Rada Miasta musiała przyjąć program naprawczy, zaczyna się kwestionować, uprawiać jakąś politykę po to, żeby pokazać, że ktoś inny powinien tutaj decydować o tym, czy program naprawczy powinien być w mieście wdrożony, czy też nie.
ale to kto tę politykę realizuje? Jeżeli to nadzór prawny, jak rozumiem, wojewoda, to co, wojewoda też przeciwko panu?
No, podkreślam tutaj jeszcze raz pana inteligencję, nie będę tego komentował.
Panie prezydencie, dobrze, to popatrzmy na ten plan. To są też słowa opozycji i no, można zrozumieć. Pan nie proponuje w tym planie żadnej długofalowej strategii, tylko właściwie cięcia, obniżki, oszczędności, zwolnienia ludzi, cięcia w kulturze, sporcie, inwestycjach, podwyżki opłat. Gdzie tu jest jakaś długofalowa strategia?
Ale panie redaktorze, program naprawczy odnosi się do okresu, z którego miasto wyciąga się z tego impasu, z tej, z tej, z tego dna finansowego.
Tak, tak, tylko że jeżeli pan, jeżeli mieszkańcy zobaczą, jak, jak będzie wyglądać życie w Świętochłowicach, jaką jakość będzie oferować swoim mieszkańcom, no to po prostu zaczną z tego miasta uciekać. To pan za dwa lata będzie musiał kolejny program naprawczy przygotować.
Po pierwsze, ustawowo te programy naprawcze mogą być realizowane do trzech lat. To, to jest pierwsza rzecz. I na tym się skupiliśmy w tym dokumencie. Natomiast druga rzecz jest taka, proszę pamiętać o sytuacji na przykład Rudy Śląskiej sprzed dziewięciu lat, kiedy pani prezydent Dziedzic obejmowała urząd, urząd prezydenta miasta. Tam również była bardzo zła sytuacja finansowa i tam również dokonano wielu cięć, zwolniono wielu ludzi. Tak naprawdę naprawa Rudy Śląskiej tych finansów trwała całą kadencję obecnej pani prezydent.
W porządku, tylko że co pan proponuje i oferuje Świętochłowicom i mieszkańcom tego miasta oprócz zwolnień, cięć, obniżek i podwyżek właściwie opłat, które też odbiją się na, na, na ich portfelach?
Do momentu, kiedy program naprawczy nie zostanie zatwierdzony przez Regionalną Izbę Obrachunkową, możemy tylko teraz gdybać, bo ja ten program oparłem również na pożyczce z Ministerstwa Finansów.
I w, zależ- w zależności od tego, czy będziemy mogli wykorzystać tą pożyczkę, czy też nie, będziemy mogli dalej rozmawiać tak naprawdę, jakie podejmować kolejne kroki.
A czemu ten program został zakwestionowany przez R I O, Regionalną Izbę Obrachunkową?
Było kilka uwag odnośnie pewnych przesunięć czy oszczędności w różnych placówkach, natomiast jesteśmy teraz na etapie odwołania się od tej oceny negatywnej. Mamy termin do jedenastego czerwca i wszystkie te wątpliwości R I O zostaną tam, mam nadzieję, rozwiane.
Pańska, jeszcze raz wróćmy do pańskiej byłej zastępczyni, Sonia Kwaśny, pisze, czytam w Gazecie Wyborczej, się daje do zrozumienia, że pan się po prostu nie zna na robocie.
No, był to bardzo piękny, sponsorowany artykuł. Ja szczerze mówiąc, no, jestem przekonany.
Sponsorowany przez kogo?
To proszę jakby zwrócić uwagę na to, kto występuje w tym artykule.
Wie pan, że to jest poważne oskarżenie wobec dziennikarki, która to y, napisała, czy dziennikarza.
Są, są tam, są tam dwie osoby, które w sposób jawny starają się wybielić swoją sytuację, natomiast, natomiast no, ja szczerze mówiąc byłem zaskoczony, że kobieta, która była wiązana jednak ze środowiskiem prawicowym, tak chętnie udziela wywiadów w Gazecie Wyborczej, która jednak, która jednak dość...
W Gazecie Wyborczej? Tak, to taki prosty, taki prosty świat? Panie prezydencie, ale wie pan, że za- zarzucanie, y, że to jest sponsorowany artykuł, to jest poważne oskarżenie wobec dziennikarza, który go napisał.
Jest to prawdopodobnie, znaczy tak to wygląda. Powiem, że ja to tak odebrałem, natomiast jeżeli, <laughs> proszę bardzo, ja jestem świadom tego, co mówię i tak to przeczytałem, tak to odebrałem.
<clears throat> No to pani Sonia Kwaśny w tym artykule mówi, że dzwonił pan do niej w grudniu dwa tysiące osiemnastego i mówi, pan mówi, jesteśmy ugotowani. Dowiedział się pan, że bank nie odświeży linii kredytowej, dziesięć milionów. Nie bardzo wiedział, co robić prezydent Beger. Odpowiedziałem, że musimy zwołać sesję, uchwalić budżet. To był warunek ze strony banku. Udało się, w styczniu limit kredytowy został uruchomiony, ale to nie prezydent zadecydował, co w tej sprawie należy zrobić.
Panie redaktorze, być może pani była wiceprezydent za dużo ogląda seriali albo programów, programów kulinarnych.
A to prawdziwa historia, czy nie?
Być może była akurat pod wpływem serialu, programu Ugotowanych właśnie. Nie wiem, skąd takie wnioski. Oczywiście na, na, na linii prezydent, wiceprezydenci była normalna więź komunikacyjna i, i rozmawialiśmy. Natomiast nie odniosę się do tego, bo, bo naprawdę nie warto.
Pani, znaczy pan również dzięki Soni Kwaśny, jej wyborcom, wygrał te wybory zeszłoroczne. Ona dzisiaj mówi, że gdyby mogła cofnąć czas, to by, to by nie popełniła tego błędu.
No ale nie może tego zrobić, to jest, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, ja jestem przekonany, że ludzie również otworzyli oczy i w najbliższych tygodniach również otworzą oczy, kiedy okaże się tak naprawdę, po co, po co, po co pewne osoby wchodziły do polityki.
A co się okaże w przyszłym tygodniu?
Pewne ruchy, które, czy pewne dokumenty, które pokażemy, które no, pokazują na to, dlaczego był taki, taki wielki pęd do władzy.
Pęd do władzy, ale Dawida Kostempskiego, czy Soni Kwaśny, czy kogo konkretnie?
No, jedno z tych, jednej z tych osób wymienionych przez pana redaktora.
Jednej z osób. E, jeszcze jedno zdanie y, pani Kwaśny. Referendum odwoławcze to jeden ze scenariuszy, który może sprawdzić się w Świętochłowicach. Co pan o tym sądzi?
Chciałbym zwrócić uwagę na jeden fakt. Kiedy osiem lat temu, dziewięć lat temu już, czy pięć lat temu um, pewien człowiek, obecny radny, przejmował władzę, nikt mu nie przeszkadzał realizować, nikt nie kwestionował, z jaką liczbą głosów wygrał z konkurentami, po prostu realizował swoją politykę. Ja dzisiaj apeluję do tych ludzi, żeby również dali mi czas na to, żeby, żeby pokazać, że miasto mają właściwego gospodarza do tego, żeby wyprowadzić sytuację z miasto z bardzo ciężkiej tak naprawdę sytuacji finansowej, kiedy musimy cały czas pospłacać te wszystkie faktury za niezapłaconą fontannę, niezapłacony urząd pracy, za zusy, które zostały prolongowane na, na dwa tysiące dziewiętnasty rok zeszłego roku, za niezapłacone składki K Z K G O P u, które również cały czas są do, do zapłacenia. To, to jest bagaż, bagaż zobowiązań, które ja muszę dzisiaj zrealizować po to, żeby zacząć realizować mój program wyborczy.
A tego referendum się pan obawia realnie?
Nie obawiam się. Nie obawiam się. Oczywiście to jest prawo, które, które to są działania, które można rzeczywiście podjąć po dziewięciu miesiącach. Natomiast jeżeli ktoś będzie podejmował kroki, oceniając moją kadencję przez pryzmat sześciu czy siedmiu, ośmiu miesięcy, no to znaczy, że rzeczywiście ten pęd do władzy ma jeszcze większy niż, niż ja to oceniam w tej chwili.
Tylko może, panie prezydencie, to referendum to nie jest taki zły pomysł, bo mieszkańcy może mogliby mieć, powinni mieć okazję, żeby wypowiedzieć się na, czy ocenić e, pańską politykę w obliczu tego, jak bardzo różniła się pańska kampania, to co pan w niej obiecywał, z tym, co pan zastał i co pan robi w, w mieście. Może, może to powinno podlegać ocenie.
Ale ja jestem przekonany, że te wszystkie moje punkty z programu wyborczego ja je zrealizuję. Tylko najpierw muszę wyprowadzić miasto z sytuacji zapadłości finansowej po to, żeby móc rzeczywiście finansować, finansować te wszystkie działania.
Premier panu obiecał pomoc?
Rozmawiałem z premierem, zostało ustalone spotkanie w Ministerstwie Finansów. Byłem w Ministerstwie Finansów, rozmawiałem o możliwości pożyczki. Teraz tylko potrzebuję pozytywnej opinii z Regionalnej Izby Obrachunkowej.
A prezydent Duda? Ostatnio był w Świętochłowicach, pierwszy raz w historii.
Pierwszy raz rzeczywiście by ta wizyta odbiła się bardzo pozytywnym echem. Okazało się, że sam prezydent był zaskoczony taką frekwencją. Jak się okazuje, bezpartyjny prezydent potrafi stworzyć atmosferę i zachęcić ludzi do tego, żeby prezydenta przywitać. Nie trzeba być zwolennikiem jednej czy drugiej partii po to, żeby wziąć udział, bo dla mnie jako człowieka, podkreślam to jeszcze raz, bezpartyjnego, nie ma znaczenia, kto jest z jakiej partii. Ważne jest to, co sobą reprezentuje, jakie, jakie funkcje w kraju pełni.
Prezydent był w Muzeum Powstań Śląskich między innymi?
Przede wszystkim w Muzeum Powstań Śląskich był również pod pomnikiem Powstańca Śląskiego.
Ale dyrektor Muzeum Powstań Śląskich pan już nie zamierza zwalniać? Czy, czy to jest, jest jeszcze
Wyjaśniliśmy sobie sytuację, której nie...
aktualny temat? Nie, nie aktualny.
Nie, nie, to jest zupełnie nieaktualny temat.
Panie prezydencie, jak pan wyobraża sobie tę współpracę, na przykład z premierem, jeżeli pan zwalniając Sonię Kwaśny, pan de facto poszedł na wojnę z Prawem i Sprawiedliwością?
Nie poszedłem na żadną wojnę i z żadną partią nie idę na, na, na wojnę. Rozmawiam z politykami Prawa i Sprawiedliwości, ale też Platformy Obywatelskiej, bo chcę przede wszystkim wyprowadzić miasto z tej zapaści finansowej. Dla mnie naprawdę nie ma znaczenia, czy ktoś jest, stoi pod jednym sztandarem, czy pod drugim. Dla mnie jest kwestia możliwości wyciągnięcia rzeczywiście ręki do tego, żeby, żeby ta sytuacja miasta się poprawiła.
Sonia Kwaśny, przypomnijmy, jest członkiem, zdaje się, Solidarnej Polski, czyli de facto Zjednoczonej Prawicy.
Nie mnie to oceniać, to jej wybór.
A nie obawia się pan, że premier właśnie, do którego się pan zwrócił o, między innymi o pomoc, no to w pewnym momencie uzna, że no, może jednak lepszym rozwiązaniem będzie jakiś zarząd komisaryczny w mieście?
Ja jestem przekonany, że pan premier, jeśli będzie taka możliwość i oceni, kto może, kto, kto jest w stanie wyprowadzić miasto z tej sytuacji finansowej, to pomoże przede wszystkim mi, bo ja nie reprezentuję żadnego środowiska. Chyba że mówimy o pewnych działaniach niedemokratycznych, takich, w których wskazuje się wyłącznie przedstawicieli swojej partii, no to w tym momencie możemy mówić, że demokracja po trzydziestu latach trwania jakby upadła.
To na koniec jeszcze, panie prezydencie, ile to potrwa jeszcze? Proszę tak, taką, o taką realną, rzeczową prognozę. Ile pan zamierza jeszcze e, zmuszać mieszkańców swojego miasta do, do tej męki? Kiedy będzie można powiedzieć, że tak, to już jest... Teraz może pan realizować program wyborczy.
Panie redaktorze, przede wszystkim nikogo nie zmuszam. Nikogo nie zmuszam, natomiast proszę mieszkańców o cierpliwość i taką wyrozumiałość, bo to rzeczywiście nie jest łatwa sytuacja.
Ile to potrwa?
Jeśli, jeśli program zostanie pozytywnie oceniony i uzyskamy pożyczkę z Ministerstwa Finansów, to do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego maksymalnie ta sytuacja potrwa. Jeśli okaże się, że będziemy musieli sobie radzić bez tej pożyczki, ten okres czasu może się wydłużyć powiedzmy o rok, ale też i cięcia będą dużo bardziej poważne.
No to pan w ogóle nie zdąży nawet zacząć realizować swojego programu wyborczego.
Ale przede wszystkim pokażę ludziom, że jesteśmy w stanie to miasto wyprowadzić z tej zapaści i realizacja polityki białych słoni nie jest, nie jest tym, którym tą, tą formą sprawowania władzy, jaka jest potrzebna w Świętochłowicach.
No tak, to jak mieszkańcy to docenią, jak pan ich pozwalnia z roboty na przykład w, w, w urzędach, instytucjach miejskich i tym podobnych?
Nie zamierzam zwalniać ludzi, to jest kwestia wprowadzania programu oszczędnościowego.
Myśli pan, że zrozumieją?
Musimy tutaj pomyśleć o takich rozwiązaniach, które jak najmniej dotkną ludzi.
No ale będzie pan redukował etaty, będzie pan zwalniał ludzi w, w, w miejskich instytucjach, w, w urzędzie miasta, przecież to chyba jest
Dyrektorzy dostali ode mnie dyspozycję taką, że muszą szukać oszczędności w, przy funkcjonowaniu tych placówek.
prawda.
To oni też biorą, muszą wziąć na siebie odpowiedzialność za to, że dotychczas te placówki funkcjonowały w taki niekontrolowany trochę sposób, a dzisiaj, a dzisiaj to oni muszą pokazać, że mają pomysł na to, żeby te oszczędności wykazywać, niekoniecznie zwalniając ludzi.
Niekoniecznie zwalniając ludzi.
Oczywiście.
A, czyli są inne sposoby, to na czym będą oszczędzać? Na prądzie, na papierze?
I jako anegdotę już też powiem, bo rozmawiałem z prezesem R I O, który mówił o przykładzie Poręby, gdzie wyłączano światła trochę wcześniej. No to są, to są troszeczkę takie, sarka-, znaczy takie, takie śmieszne może, śmieszne, no, z perspektywy czasu argumenty. Natomiast jak się okazuje, no nie trzeba koniecznie zwalniać ludzi, żeby te oszczędności wygenerować.
Czyli w Świętochłowicach, no lato przynajmniej jest, to <laughs> będzie, jest dłużej jaśnie, jasno, więc... E,
Mamy kilka pomysłów takich, żeby rzeczywiście i połączyć kilka jednostek i zrezygnować z pewnych usług, bo jak się okazało, naprawdę grupa osób, które nie, nie, niekoniecznie mieszkały w Świętochłowicach, żyły jak pączki w maśle. Te umowy teraz już tracą jakby okres trwałości, wchodzimy w zupełnie nowe rozwiązania. Jestem przekonany, że one pozwolą wygenerować nam te oszczędności.
Daniel Beger, prezydent Świętochłowic, był naszym gościem. Dziękuję bardzo. Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję wzajemnie.